Здравствуйте, towarzyszu, z tej strony oczywiście sekretarz generalny Sztyx. Moi drodzy, dzień dobry wam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku zagrajmy w Cywilizację 5. Jekaterina, moi drodzy. Jekaterina to jest ponoć Katarzyna po rosyjsku, oczywiście z akcentem, no bo mój akcent, na się bez akcentu, bo mój polski akcent w języku rosyjskim brzmi jak gówno. Tak, to bardzo dobre słowo. Moi drodzy, poprzedni odcinek został zalajkowany, no pewnie ze 70 osób, bo szczerze mówiąc nie sprawdziłem, ale jestem przekonany, że gdzieś koło tej liczby oscyluje, dlatego nadal was bardzo, bardzo serdecznie proszę, nie ustawajcie w tych lajkach, bo te lajki to jest po prostu miodek na moje skołatane serce i nerwy oraz dla tej piękności Katarzyny Cycatej, mojej drogiej, ukochanej przywódczyni najlepszego, najwspanialszego narodu na świecie, jakim jest Rosja, gdzie w rzekach zamiast wody jest alkohol, gdzie, prawda, w sklepach zamiast wody w butelkach jest alkohol, gdzie w domach z kranu płynie alkohol, tam wszystko jest z alkoholem, dlatego oni nigdy trzeźwi nie chodzą. Dziękuję wam bardzo za wysłuchanie mnie i oczywiście za lajkowanie i skomentowanie, bo komentarz dla Katarzyny i wujcia Stalina, który bardzo ładnie się udziela, jest również mile widziany. No dobra, minuta pierdolenia o dupie Maryni, no i witam was serdecznie. Jesteśmy pod Leningradem, moje wojska są zgromadzone i tak się czają troszkę na Paryż. Pisaliście, po co tyle podbijasz? Pojebało cię. No, może trochę mnie pojebało, może troszkę to faktycznie, jakby się tak dłużej zastanowić, to jest to głupie. Ale z drugiej strony widzę to tak. Jak ja nie odzyskam tych cudów, a jest tu bardzo ciekawa ilość cudów. Wiszące ogrody, zamek Himley to jest prawdopodobnie, tutaj gdzieś była katedra z Notre Dame, Chichen Itza, to są moje cuda i one robią coś w Paryżu, no co do no nie wiem, co one tam robią, ale trzeba mu je odebrać, to jest jedyna opcja, moi drodzy, tylko tak to widzę. No Dandalo nie ma zbyt wielu cudów, ma latarnię z Faros, tu coś ma, ale nie wiem, co to jest za cud, niestety nie potrafię rozpoznać. No ale nie ma ich zbyt wiele, natomiast Napoleon ich za dużo ukradł, my musimy je odzyskać, o to mi tylko głównie chodzi, sram na to miasto. Jeszcze jedną ciekawą rzecz zauważyłem, zanim tutaj zacznę rozgrywkę i troszkę chciałbym wam jeszcze powiedzieć, że na przykład fajnie wygląda to, że Moskwa ma 9, a Kursk ma 11, gdzie Kursk był trzecim albo czwartym miastem. O, zdarza się, shit happens, jak to mówią na dzielni. Stalingrad ma więcej, nie? No to jest po prostu tragedia. No i dobra, i ktoś pisał, że Katarzynograd brzmi zbyt po polsku. W sumie masz rację, Katarinograd już bardziej by tu odpowiadał. Katarinograd. Co prawda to mi tak jedzie trochę Meksykiem. No Jezu, że jakbym jeszcze umiał pisać, to w ogóle by było cudownie. Katarinograd.
Widzicie, człowiek, kurde, Visual Studio całe życie pisze Ctrl spacja, Ctrl spacja, tak pierwsze dwie literki zawsze pisze, a potem <laughs> samo leci, nie? Więc to jest to. Intelligent Sense, czy jak to tam się nazywa, to prawda, dobra, nieistotne, bo to was gówno obchodzi, mnie w sumie też. Hanoi mi ukradli. No ukradli mi Hanoi, no to mi się ni chuja nie podoba. Dobra, słuchajcie, zaraz mnie tu będzie stać na tego. Bo komuna chce komuny, jak to już <laughs> mówiłem, więc komunie damy komunę. O! Czy Teodora jeszcze istnieje? Nie, już jej nie ma, no tak, zapomniałem. No nic, to by było na tyle, jeżeli chodzi o zwycięstwo kulturowe. Wydaje mi się, że jest to coraz mniej prawdopodobne, ale ja się nie poddaję. Zobaczmy, jak z Bismarckiem ja tu wyglądam. O Boże święty, on ma 7000. Ja pierdolę. No z Francją już jest lepiej. No, słuchajcie, moi drodzy, plan jest taki, plan jest taki. Ja poczekajcie, bo dzisiaj trochę popierdolę od rzeczy, bo muszę się zastanowić nad przyszłością tej rozgrywki, bo wydaje mi się, że ona troszkę w złym kierunku zmierza, nie tak jak sobie tego życzyłem na samym początku. Jak tu wyglądamy? No mamy na pewno jak gdyby takie, no, 4 nieużywane turystyki, tak? 8 łącznie, tak? Bo tutaj jest jeszcze jeden. Nie mogę tego zrobić. Ktoś mi pisał wczoraj na Steamie, że przecież masz miejsca. No nie mam miejsca, no nie mam miejsca, wszędzie mam miejsce, ale kurna, niestety tylko na wielkie dzieła literackie, a ja muszę mieć takie coś, a takie coś mam tylko to, tylko w pałacu, więc to jest dupa, nie? I teraz tak. Jak ja tu widzę w przyszłość tej rozgrywki? Generalnie tak, no teraz jadę bankowość i idę do architektury. Ermitraż to jest kurna must have, jak mi to zapierdzielą. Katarzyna zbudowała Ermitraż bodajże, więc tu mi się kurna nie tentegować się, nie? To jest moje, ona tam działała, nie wiem czy zbudowała, ale tam sporo rzeczy wniosła do tego, do tej fajnej galerii sztuki, czy czego, co to tam jest dokładnie. No i teraz tak, priorytet to jest być tu, dzięki czemu będziemy mogli wykopaliska mieć i muzeum. Tylko gdzie jest to muzeum? Tu jest muzeum. I miejsce na dzieła lub sztuki lub artefakty. No i w tym momencie musimy ostro zacząć spamować tymi cholernymi Indianami Jonesami, bo przecież nie damy rady. Musi być jak najwięcej tych typków. W tym momencie zmieniamy całą produkcję w całej Rosji i już stajemy się grzeczni, już nie podbijamy nikogo, no chyba że Bismarcka, bo on stolicę mógłby stracić, a już przynajmniej mógłby stracić te większe, które on ukradł, na przykład, no nie, Dwór Atyli to nie, chciałem powiedzieć, że Addis Abebę mógłby stracić, ale no to tam do przemyślenia, Tenochtitlan, no, Czyngis-Chanowi nie będziemy kraść tego, Karakurum mu zostawię, bo tu kupa jest, cyrk chyba ma, super, brawo. Więc tam się nie będziemy tam na pewno jeden zostanie ze stolicą. <clears throat> Tak będziemy manewrować, żeby tylko jeden miał stolicę, reszta niekoniecznie. No i dobra, moi drodzy. Atakować czy nie atakować? Ja szczerze mówiąc, jestem troszkę do tego ataku nastawiony.
No, może się zjebać. Tak mi się wydaje, że mogę tutaj niewiele zdziałać. Przejście tędy, tutaj, to jest chyba z 30 albo 40 tur, gdzie i tak tu będę ostrzeliwany. Mam tak dupne położenie. Najpierw bym musiał zdobyć Troyes. Jakbym zdobył Troyes, to bym wtedy miał takie gładsze przejście do Paryża. No tylko problem jest kurde taki, że jak ja zdobędę Troyes, no to niestety będę miał takie wpytona niezadowolenie, że to mi się w ogóle nie opłaca, bo wtedy atak na Paryż to jest samobójstwo. Bo będę miał po minus 10% za to. Ale to jest tak, jak teraz patrzę, to jest kuźwa jedyna opcja, no nie widzę innej opcji. Naszą przewagą jest to, że mamy arkebuzerów. No sora, że jeszcze nie ruszyłem z tą turą, ale muszę się wygadać, bo tak jak mówię, troszkę rozgrywka mi skręca nie w tę stronę, trzeba ją naprostować. No i tak, no mówiliście, żebym był grzeczny, no pff, na razie wszyscy są ostrożni. Muszę zdobyć Paryż, potem się uspokoję na jakieś 50-60 tur, oni się tam ogarną dupką i będę mógł znowu se podbijać ewentualnie coś. No ale jak wezmę ten Paryż, to się tak wkurwią, no ja już to czuję, po prostu będzie rzeź, więc wojsko trzeba mieć w gotowości. Jeszcze tylko rzućmy okiem, co mówi doradca. Jest większa od naszej. No tak, może jest większa, ale technologicznie to jednak ja tutaj wymiatam, bo zobaczcie, arkebuzer ma 24, a ten ma tylko 16, tak więc 8 do przodu. No tutaj troszkę mniej ten, jednak tu wygląda słabo. Chyba i tak nie sięgnę cyców, nie? O, sięgnę, no to super. No to wydaje mi się, że atak jest tutaj wręcz wskazany na chwilę obecną. <laughs> Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Moi drodzy, ja to zapiszę, bo ja już raz taką wojnę przeprowadziłem, nie będę was oszukiwał. Zaatakowałem raz ten Konstantynopol. No i wygrałbym, ale straty były tak chujowe, że stwierdziłem, że nie, to był głupi pomysł, poczekamy jeszcze trochę. No i potem zaatakowałem w lepszym momencie i było no, było dobrze. <laughs> Sora. No dobra. No to co? No to wojenka, no wojenko, wojenko. Tararararara. Och, szlaków handlowych mamy dużo niby. No nic, atakujemy. Atakujemy. Koniec otwartych granic. No się wkurwił, no nie ma co. Kabul, Antananarywa to są moje ziomy, więc no nie widzicie. No jednak nie mamy aż takiej przewagi technologicznej, jakbym sobie tego osobiście życzył. I tak nie jest źle, no zaatakuję, tylko bardziej bym tych kuszników chciał wyjebać. I tak nie zniszczę. Modyfikator terenowy, o matko boska, duży ten modyfikator terenowy. Jezus, oni mają bardzo duży modyfikator terenowy. Za co oni mają 25%? No to jest jakieś kurwa chamstwo, nie? No ja się nie bawię tak. Dobra, i tak was ostrzelam, tak was zmiotę was. Nie chciałbym dostać od kuszników, bo to jest chujowe. Przepraszam za przekleństwo, ale mówię, to teraz jest poważna rozgrywka. Tu, czy tu, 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 może uciekną. Może się przestraszy i ucieknie. Zbliżamy się. Okej, podchodzę. Mogłem tu zablokować w sumie, to był nie najlepszy ruch. Miałem lepsze w swojej historii.
Okej, tu przejdźcie. Ruszamy się, ruszamy. Moi drodzy. Ruszamy. Dobra. Dobra, jest już front utworzony. Jakby nie zajdą gdzieś z boku, to jest szansa, że się ładnie uda. O, mówiłem, uciekną. Uciekną, bo się będą bali, jednak mam przewagę technologiczną. Montezuma i Czyngis-Khan prowadzą wojnę. Super, no to oni się tam w tym momencie zaspokoją własną tam krwiożerczość, czy jakkolwiek by to nazwać. Nie jestem przyjacielem Genewy. Nie no, Genewo, ja idę ci komunę dać, powoli. Nie, nie rób mi tego. Genewo! Można wydać punkty wiary, już wydaję. Tylko na co? Na misjonarz. A nie mogę wielkich? Nadal nie mogę wielkich. To mnie dosyć interesuje. No czemu ja nie mogę wielkich? Nieważne, nie mogę to nie mogę, ale tego mogę. Tego mogę i chodź tutaj mi dasz jej komunę. Ona chce, ona pragnie, ona chce być czerwona. Całe życie była niebieska, ale potem stwierdziła, a będę czerwona i już od tamtej pory o niczym innym nie myśli. Mhm. No dobra, teraz tak, no niestety ktoś oberwie od Trua, ale to zobaczcie, nawet wiele mi nie zabiera, więc jest całkiem spoko. Dobra, tu podchodzimy. Tu jest góra. Nie zauważyłem jej. Ech, dobra, podchodzimy. Podchodzimy. Na luzaku, na razie jest na luzaku. Generalce też podejdź. Okej, na razie jest spoko w Pythona i w ogóle jest super, nie? Pythona, <laughs> hehe, w Pythona. Świetny język skryptowy, polecam. <clears throat> Dobra, tu. To buduj. Aha, tak, bo tutaj mnie ostrzeliwali. Okej, wycofaj się. W sumie nie mam tam żadnej jednostki strzelającej. Czuję, że troszkę na tym ucierpię, no ale trudno. Raz się żyje, nie? Raz się żyje jeszcze, szczególnie. A, Rosja jest wieczna to. Gildia muzyków. No czemu ja jeszcze tego nie mam zbudowanego? No to mnie tak ciekawi. No w sumie może niekoniecznie tu, ale bardziej w Kursku bym nawet zbudował. Zbuduję w Kursku, bo tam jest więcej ludu, to tam mogą sobie ładnie poustawiać się jakoś ciekawie. Karawanseraj, to jest mina o kant dupy. To jest ciekawa sprawa. O Jezus, ja mam tylko 3 tury. O matko. O, 3 sztuki złota. No to to jest tyle, co... To jest nic! Aha, bo mnie ukradli ten. Rozwalili mi... No dobra. Zrobimy tu statek towarowy, może sobie pohandlujemy. A w sumie kurwa z kim? Nie, to nie ma sensu. Nie, statek handlowy. Kuter? Kuter? Chwila, bo kuter tu się powinien zrobić się kuter. A jest już kuter, to ja już zrobiłem kiedyś, dobra. Kurde, tylko koszt. To na razie mur, bo nie chcę w koszta iść, bo zaraz znowu będę na minusie. No ale tu połączę miasta, to dostaniemy też jakiś bonusik fajny, jeżeli chodzi o hajsy. No ale trzeba w sumie w te hajsy zacząć znowu inwestować. Bo słabo to wygląda. Dobra, gildię muzyków w Kursku. Okej, no na razie czekaj. No ty też czekaj, bo nic nie zrobisz. Dobra, jedziemy dalej, zobaczymy, co on mi tutaj wystawi za armię. Spierdziela, wszystkim spierdziela. Okej, zaatakowali. No, będzie ostrzał, tak jest. Oj, dosyć mocny. Oj, oj, tutaj jednostka. O kurde, tam mam generała, nie!
Jest, przeżyli. Ojejku, jak dobrze. O, tam miałem generała. Nie warto go tak blisko na front wysyłać, bo to... Przesadziłem trochę. No dobra, ale się udało. Na przypale albo wcale, życie na krawędzi, jak to mawiają. Czyli jazda w Tico na gazie. <laughs> Nie wiem, czy widzieliście ten kabareton. <coughs> Przepraszam, że ja tak przez nos cały czas mówię, ale to by mi się bardziej przydało. Wymienimy się. Zrobimy se swapa i będą teraz w tego napierdzielać, a wy się tam będziecie leczyć. Mhm. Tu bym mógł strzelać. Nie, nie zabiłbym. Dobra, ja podchodzę tu. Powoli, powoli. Powoli, bo teraz, żebym nie zrobił jakichś głupich ruchów. Lepiej by było strzelać w truła. No byłoby lepiej. Przesuniemy się tu. Wystrzelicie, wystrzelicie. Stop, stop, wystrzelicie. Ach, kurde, nie możecie, no. <clears throat> Szkoda wielka. Przesuńcie się. Dobra, piękny ostrzał. Jestem z was dumny. Wujek Stalin jest z was dumny. Przesuńcie się tu. I się przesuńcie tu, trzeba ich chronić, bo troszkę się obawiam, że zaraz mogę mieć z nimi problem. Podchodzimy, podchodzimy. Nie no, jest wpytona. No, Truła zaraz padnie. Truła na pewno padnie, ale co potem to niekoniecznie wiem. Liczmy na to, że następne też padną miasta. Dobra. Wojenko, wojenko, jak ci dziękuję bardzo za tą piękną wojnę. Coś się stało. Ktoś się pojawił? Pyrus? Nie, no Pyrek to se... Czekaj se tu, Pyro. Czekaj, Pyrek se, poczekaj. Dobra, co my tu mamy? Co my tu mamy? Dlaczego ja tego <clears throat> jeszcze nie zbudowałem? Nie wiem sam. Dobra, targowisko, bo hajsy się kończą. Tutaj nic do hajsów nie ma ciekawego. Cyrk, bo zadowolenie będzie problem. Te hajsy, to karawana, ta jedna karawana, muszę ją gdzieś zbudować na szybko. Dobra, nie umrą, nie umrą, spokojnie. Żyli, spokojnie, okej. Enrico Dandalo wchodzi w renesans. Ja już jestem w renesansie od dawna dosyć.
Es wäre in eurem Interesse, dass ihr dieses Angebot sorgfältig prüft.
Kość słoniowa za konie. Za hajsy, za hajsy, mój drogi. Za hajsy. You know what's mean hajs? Yes, hajs. Bitte. <laughs> Bitte, Bismarck, bitte. <clears throat> Rosja się cieszy, że jesteś takim fajnym kumplem. Ale i tak cię wiecie, jak wyglądała relacja Związku Radzieckiego i Niemiec. Trzeciej Rzeszy bardziej. No to by najpierw się lubili, tam Polskę se wzięli po połówce, no ale potem się niestety, no Rosjanie i połówka to jest w ogóle osobny temat. Ale no oni się bardzo lubili, no się lubili się, tam wszyscy, każdy każdego chciał zjechać tak czy siak, ale no współpracowali dla wyższego dobra. Cudownie mogę atakować. No teraz jeszcze nie padnie niestety. <clears throat> Sruła jeszcze nie padnie.
No nie, jeszcze nie. Mogę zaatakować, ale... Nie, to jest głupi pomysł na razie. Bardzo głupi pomysł. Leczcie. Czekajcie. Tu bardzo dobrze stoisz. Ty przesuń się tu, ty tutaj. O, awans, awans w trudnym terenie i medyk, okej. Pyk, pyk, pyk. I teraz tak, zameczek, uniwersytecik. <laughs> Uniwersytecik, no dobra, niech będzie ten uniwersytete. Chociaż kuźwa, przecież miał być ten. Karawana miała być. Niech będzie ta karawana, bo z hajsem to ja nie wydoję za chwilę. Nie chcę być na minusie. Chociaż mamy dużo tych pieniędzy, jakby teraz patrzeć, to mogę rozdawać na prawo i lewo, jeszcze mi zostanie, nie? No. No nie, nie zostałoby, ale nie jest źle. Dobra. To nic nowego na razie nie robisz. Okej. O, wrócił się tutaj. No tylko nie ma jak przejść tak czy siak.
Sta oferta non sarà valida per tanto tempo.
Nie, ta oferta to jest do dupy, mój drogi.
Penseghe.
Chociaż kurde, 3 złota. Niech będzie. Niech będzie. Mogłem jeszcze ambasadę przyjąć. Siemać. Wenecja potępia Niemcy.
Es wäre in eurem Interesse.
Z chęcią nawiążę z tobą akurat współpracę. Bo wszyscy mnie potępili. No to co? No to ja do Bismarcka, nie? No ja, Bismarck jest fajny. Też mam katar, więc... Cieszyło, gdybyście nie zacieśniali. W przeciwnym razie, no sorry Batory, dobra, bądźmy teraz grzeczni, bo tak jak mówiłem, muszę być na razie w miarę pokojowy. To jest taka ściema też, no ale na razie bądźmy w miarę ogarnięci. Potem będziemy i tak cisnąć. Później. Dobra, atakujemy dalej. Trua, srua i sru. I kurde, jakbyś tu stał, to byś mógł trafić. No dobrze, to się wymień. Teraz jak to wygląda? Kosztowny, kosztowny, nieopłacalny. Ale sobie zrobimy takiego swapa i tak będziesz tego atakował. Cud, miód, malina. Tak, tak, tak. I co? No ty się tu będziesz leczył i w tym momencie nie będę miał straconej żadnej jednostki. No cudownie. Trua zaraz się zdechnie. No tu nic nie ma ciekawego, tylko to złoto, ale złoto ja mam, no to jest pipa. Tu jest znacznie więcej ciekawszych rzeczy, które no nie omieszkam chamsko zajebać. Bez urazy, za słownictwo, tak? No i jesteś, no wreszcie, Genewa już tak się prosi o tą komunę. Będzie komuna, jest komuna! Brawo Genewa! Jesteś moja, bądź ty moja, bądź ty moja, kochana. Czemu ja śpiewam, jak nie umiem? O, rycerzy sobie jeszcze trzasnę. O kurde, sięgnął tam. Patrz, ale kusznikami chyba nie sięgnie. A nie! I straciłem! Kurde, szkoda. <clears throat> No niech będzie, no. No to gdzieś. Kurde, szkoda, straciłem jedną jednostkę. Ale mi przykro.
Es wäre in eurem Interesse.
Umowa naukowa. Bierę, bierę Bismarck. Bierę, my tam mamy do siebie daleko, lubmy się jak Lubmy się. O, Dandalo prowadził wojnę z Montezumą, to jakoś gdzieś mi to ucieknęło, za przeproszeniem. Dobra, Genewa się cieszy, prawda, ja też się cieszę. Pokaż mnie się, Genewo. Tu, Genewo, Genewo, Genewo! Co ma by odkryć dla nich cud natury? No tu odkryłem, ale to chyba nie jest cud natury. Okej, mamy konia. Patatajnika. Chodź no, patatajnik, weź się w rżewie. No tu do dupy tam jesteś, bo i tak nie masz szans z Napoleonem, bo on ma pikinierów. To tam konia, pikinier to jest. Łączenie między... Co? Katarinograd, dlaczego z małej litery? A twoją stolicą Moskwą zostało zerwane. Okej. To tak powiedział i dlaczego? Ja się pytam... <gasps> Ty szwabie! Dobra, to się naprawi, spokojnie. Chodźcie tu. Trzeba wybudować drogę, bo widzicie, co się stało. Czekajcie, no to jeszcze jedno pole muszę kupić. Jakie drogie. No patrzcie, te mi tu w las! <clears throat> Tu muszę pole i będzie okej. Tu muszę zbudować drogę i wszystko będzie cacy. Komunizm chcą, no wszyscy chcą komunizm. Wszyscy. No się chcieli, a już mają. Wielki general mi się pojawił. W którym mieście mi się on pojawił, cholera? No gdzieś się pojawił, o tu jesteś. Odejdź, odejdź, uciekaj stąd na razie. Nie chcemy cię tu. O, fajnie. Rycerzy. Dobra, i z tym hajsem już teraz spokojnie, bo już się kończy. No i dobra, i teraz salwa w Troyes. Tego już nie przetrwa. Niestety już trebusze są mało efektywne, jeżeli chodzi o podbijanie miast. No i cudownie, i wchodzimy. I Troyes jest tada, jest nasze. No i cudownie. No i przyłącz miasto. 10 niezadowolenia, o matko boska. 7. A czy potem będę <clears throat> mógł zmienić i przyłączyć? Mogę później przyłączyć. No to jest 7 a 10. No co? Niech będzie to 7 na razie. I tak jest dupa, za przeproszeniem. Minus 20 złota. Dobra, Paryż mnie uratuje. Paryż mnie uratuje. <laughs> Liczę na to. Stalingrad. Ech, no tak, z tym hajsem, no mówię, no wyglądam jak kupcia, więc ciężko mi tutaj cośkolwiek powiedzieć. Zaraz, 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 zaraz. Wszystko się ogarnie. Spokojnie. Wy mnie nie doceniacie. Ja tam poszedłem wielkim generałem zamiast kolesiem, którym chciałem tam iść. No dobra, przesuwamy się dalej, tak? Przesuwamy się. Jest bankowość, tak więc spokojnie, zaraz to ogarniemy. Przesuwamy się tędy. <clears throat> Ile się da, do przodu, do przodu. Przemy, przemy. Tu jest dużo jednostek. Tu będzie dużo jednostek.
Tutaj też coś muszę zostawić, no nie mogę niestety tak zostawić tego. Po prostu zrobimy tak, w tym momencie oni nie są w stanie mi przejść, bo musieliby naokoło. <clears throat> Jestem w stanie się przygotować na to ewentualnie. Katarinograd. Co by tu budować? Kurde, no nic, co by mnie tu ciekawiło. Zbuduj ten zamek na razie. To lepiej budować cokolwiek niż nic, a zamek nic nie kosztuje, więc to jest dobry biznes. No dobra, na razie musicie poczekać. Wy możecie natomiast się już przesuwać powoli w tę stronę. Czekajcie, muszę zobaczyć, czy mi się opłaca. No nie, no tędy nie pójdę, muszę iść lasem jakby. Wymachując swym, no tędy, tak. No idealnie, o to chodziło. Super, tak jest. Teraz jest great. No wy musicie czekać, na razie się nie ruszycie. Wy się leczcie, uleczcie mi się na full. No i dobra, straciliśmy jedną jednostkę przy zdobyciu całego miasta. 7 niezadowolenia. Tu się zbuduje za 3 tury cyrk, tak więc to zadowolenie trochę pyknie. To niezadowolenie i Moskwa budująca cud, no to jest po prostu coś cudownego. Ach, beznadziejnie. No nic. Ile ty masz produkcji? 22. A ty? 30. No dobra, masz więcej, ale jakbym cię tutaj sfokusował na produkcji? 27. No nie, no to niech już tam będzie. Dobra, mamy trochę mało hajsu, ale spokojnie, ja się tym nie przejmuję, bo to jest tam chwilowe tylko i wyłącznie. I tak patrzę, czy jeszcze coś w tej turze... No tak, no zróbmy, zobaczymy, co będzie dalej. Na razie wojna idzie ok. No tak myślałem, <clears throat> że ten będzie mi coś tutaj kombinował. Kombinante. Nie no, nie zdobędzie tego miasta, nie ma opcji. Nie ma opcji. Chociaż. Chociaż. Kuźwa, będę musiał przejść przez tę zasraną rzekę, całą turę, nie? No, co wy tu robicie, wynocha? Gincie. <clears throat> Dobra, to ta konnica się tu jednak przyda, jak tak serio myślę teraz. Ta druga też, gdzie jesteś ty druga? Tak będziesz mi zatrzymywać te jednostki chociaż. No niewiele zdziałasz, ale... O, świetnie. Cud Mialina. Trudnym, okej. Mógłbym zaatakować i go w sumie powoli zniszczyć, tak? No, a nie, czy chcę tego. Nie chcę tego. Chcę się po prostu poprzesuwać moimi jednostkami. To miało być, ale okej. No wcale nie przejdziemy, no mówię, no to będzie długi marsz, bo tędy nie przejdę. Koła to jeszcze gorzej. No będzie długi marsz w tę stronę. Ja mogę go strzelać, nie? Ja tu przesunę i tu się przesunę, to będę mógł ich ostrzelać. Dobra, sobie ostrzelam ich. No nic, czeka nas naprawdę długi marsz. <clears throat> No zobaczcie, zanim tu przejdziemy, to jest kupa czasu. No nic, ale mam nadzieję, że się uda. I uda się Paryż zdobyć. Musi się udać Paryż zdobyć. Musimy też nasz hajs naprawić. Szlak handlowy. Za mało. Mień do Moskwy.
Czuwaj. Nie wiem, co już wszystko jest? Nie. To niewiele. Zaraz będziemy mogli tego. Ustrój kolejny. Fajny. Dobra. Czekajcie sobie. Tutaj. Okej. No, musicie czekać. Tam. <clears throat> No w Leningradzie, no cały czas by się jednostki przy... Rób tych arkebuzerów, niech będzie. Dobra, ja wam bardzo serdecznie dziękuję. Oczywiście nie zapomnijcie o lajkach dla Jekateriny. Tak jest po rosyjsku, podobno. No i nie zapomnijcie o komentarzach dla wujka Stalina i dla cioci Katarzyny i dla mnie, waszego najwspanialszego sekretarza generalnego Zjednoczonej Partii Robotniczej Związku Radzieckiego. Dziękuję wam bardzo, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć już jutro o godzinie 18:00. Cześć i na razie.